Witam wszystkich widzów.
Witam serdecznie.
Witamy was serdecznie. Mam zaszczyt gościć u takich wybitnych
młodych aspirujących meneli.
Ale jeszcze na bombę jedno napierdnięcie.
I alkoholików.
Ja pierdolę, ale melina. Kurde, jena, ale mówisz to Red Bull, no.
Lej tą wódkę!
Większość zawodników wyglądało, jakby wstrzykiwali sobie etanol.
Sugerujesz, że tutaj było coś?
Nie próbowałem.
Były trener Dubiela mówi, że Dubiel pytał się go o sterydy.
Czyżby ty to synto?
Zobacz.
Ja widziałeś mojego bica?
To za plaster? A heroinka była wstrzykiwana.
Mamy tutaj grupkę narkomanów. Dobrze trafiłem?
To jest to, co chciałeś, żeby tu było.
No, jak ucieka na trupa.
A ta shisha będzie
Można czy nie?
To
Można.
Generalnie lubisz jarać?
Witam, że jaram, bo to pewnie, że jaram.
Co to było?
To Young Leosia. Dobra, może ja będę tym głosem rozsądku. Nie palcie, dzieciaki, zobaczcie, co mi się stanie, kurwa.
Ja tak miałam, też tak miałam.
Do późnej. Pewnie, kurwa, chcesz zostać życiową pizdą, to tak zrób, no.
Jakie wartości według Ciebie jako pierwsze powinno się przekazać dziecku?
Wartość dobrego towaru.
1 kilo.
Kilogram prochu, 5 pęgi, koka, mefedron, kryształ i tabletki.
Braliście kiedyś kwasa, chłopaki?
A właśnie jak to jest z tymi substancjami w ogóle?
Jak zaczyna się kupowanie nielegalnych substancji...
Jeśli masz sztukę kryształu, to żeby nie płacić za to więcej niż 5 dych.
Jesteś warta tyle?
5 dych.
Tam są niebieskie sygnały, to znaczy, że trzeba spierdalać.
Wy mieliście zgłoszenie, że co, że ja jestem pod wpływem narkotyków?
Halo policja.
Kierujący Mercedesem o takich numerach jest pod wpływem narkotyków.
Jebać kapusi, niech te kurwy dusi pyta.
Policyjnej kurwie! Jakie miejsce w twoim życiu zajmują używki i dlaczego są najważniejsze?
Biała dieta, widzowie. Wszystko dzięki mefedronowi, to jemu zawdzięczam swój glow up.
Ale że co, brałeś?
Nie będę ukrywał, przesadziłem z mefedronem.
Z tym waleniem wiem, przesadzam, ale co zrobić?
Czy wiesz, że ta przyjemność jest chwilowa, a konsekwencje są całe życie?
Mam tego świadomość, widać to idealnie po tobie.
Ja dopiero ostro narkotyki biorę od 8, więc jeszcze mnie nie przeorały.
To co ja czwóraka zeżarłem, kurwa, co to jest?
Jestem mefedroniarzem! Kurwa mać, ktoś się nawciągał przed wywiadem.
Wcale, że nie.
Nie, to ci wierzymy, no.
Jestem Wcale nie kłamię.
No widać to bestia, widać.
Nie śpisz, widzę to z twych źrenic.
Ramadan jest, proszę pani, ja jestem od 2 tygodni trzeźwy.
Czyli musiałeś się wziąć za siebie potężnie.
Teraz jest git, no akurat mam nowy sposób, dietę cud.
Ostro.
Schudł, bo zaczął ćpać?
To jest dieta w kratkę. Jeden dzień jesz, drugi dzień nie jesz.
Ogólnie jest przysłowie. 7 dni ćpania, 5 kilo mniej.
To jest żart. Nie, poważnie, no tak jadłem ostatnie miesiące, no i...
Przyszedł pan murarz i nos zacementował.
No, a ja mam wujka elektryka i mi prąd nie tyka.
Dobra, sypcie tutaj.
Gdzie jest tata?
Taka Ale to będziecie, no dobra.
Katar masz chyba? Nie, chuja w buzi, dlatego tak seplenię i mówię, jakbym się dławiła.
Dobra, jeszcze dam troszeczkę drugą dziurkę, ale to troszeczkę, tylko troszeczkę tak, żeby liznąć tematu.
O kurwa, nie! Wygląda, jakby się spuścił kurwa na...
Pozdrawiamy Czukasza, tak. Co na pewno dostanie.
Czukasz to jest taki, że jak on wbije na Twitch chat kogokolwiek, to mu robią laskę, kurwa.
To zrobi.
No patrz, patrz.
Płacisz?
No zrobiłem.
Siema Czukaszek, cycuśka ci pokażę.
Wszystkie moje wersy dedykuję moim sutkom.
Pokazuję.
Prawda.
Nie, kiedyś dziewczynę nago?
Widziałeś
Normalnie, jak się bawi
Po co kłamiesz, jak jesteśmy w kościele?
O matko boska.
Pojebało. Zaczyna się msza, patrzymy. <laughs> Jakie dupeczki przychodzą nowe.
O mój Malborasie, wyruchaj mnie.
A to parafia się rozwija, rodzina przychodzi taka nowa, takie no co <laughs> zobaczycie zaraz.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Dawać bojówka Chrystusa!
Przyszła, przyszła, kurwa, no jak na 9 lat.
Jedziemy z kurwami.
To jest z polskiego Twitcha?
Pytaj matkę, kurwa.
Nie wiem właśnie.
Dziewczyny pracujące na rok bycia kurwy możecie się zmienić. Możecie być mniejszymi kurwami.
Jak wyślecie nam 500 zł, to się przybliżymy.
Co jest?
Jezus Maria.
Dobra, pokaże się ta buba. No i to rozumiem.
Zostawiać.
Czas minety. A coś w tym dziwnego?
Baba cię opuściła? Masz tylko kumpli, wreszcie wróciłeś, kurwa, do żywych.
Dlatego się znam.
Cisz.
Dobry jest.
Zawsze jak widzę nową dziewczynę i się zakocham, to wydaje mi się idealna, że ma mięciutkie cycuszki, dupeczkę i ma pachnącą cipkę. Też tak macie?
Bajeruj, nie?
Spytaj się, czy ma chuja, czy pizdę. Co to w ogóle jest za prostackie myślenie?
Podejdź do niej, zapytaj się.
Przepraszam? Nie ma może jakichś majtek jadalnych w formie słodyczy?
Nie.
Mogę ci włożyć palca w cipę.
Ja będę chlapał w 30 sekund. Robię tak.
Można zgwałcić i nie przebić błony.
Tak, można, można.
Jak możesz kurwa usprawiedliwiać przemoc cielesną? Kurwa, rób mi loda!
A czy gała to jest seks?
Tu są, słuchajcie, dwóch facetów, którzy wymyślili Twitcha. Naprawdę. Jak na to wpadliście?
Siedzieliśmy w domu i mówimy: Wojtek, bym ci pałę opierdolił, tak mówię do niego, nie?
To było takie piękne.
I co jeszcze w tym łóżku robiliście?
Seks. Matko święta, jestem taki sexy.
Sexy.
Banie dużą, chuja też mam dużego.
Pokazać kutasa, czy będę mógł? Akurat to mogę zagwarantować.
Pokażę dupę, pokażę dupę. Sprzedam ciało.
Bardziej podnóż. Jeszcze bardziej.
Jakaś baba, znowu jakaś baba. Jakby nie baba, ale znany z tego, że dupą świeci.
Do góry dupę! O tak.
Naprawdę na Twitchu można konia zwalić.
Pozdrawiam panów, którzy uprawiają czynności.
Jak zamkniesz oczy, słuchasz tych odgłosów.
O to chodziło i teraz możesz walić.
Dzięki.
A Janek, drapiesz mnie.
A propos worków. Golisz czy nie?
Golcie włosy łonowe, bo optycznie zwiększają przyrodzenie.
Plus jeden, a to co?
Wiadomo, czasem trzeba.
Worki Czy nie?
Co?
Co?
Czad, golimy.
Słyszeliście coś?
Włosy na sok z pizdy twojej matki.
To znaczy, że jesteś pizda. Sklej pizdę, halo halo, dzwoni butapren. Ciebie zakleili. Ale ty dzwonisz.
Ale zajebiste życie. Siedzę rozjebana, zarabiam sobie kasę.
Jak jesteś streamerem, to tak jakbyś kurwa robił burgery w maku, rozumiesz?
Ech, ciężko jest być streamerką w dzisiejszych czasach.
Ja pierdolę.
Streamujesz dla pieniędzy czy dla widzów?
Jak ty hajs dostajesz za siedzenie na piździe, a twoja stara dostaje hajs za siedzenie na chuju, nie masz do tego.
Jezus.
Twoja matka w końcu weszła na streama, a potem żebym ją walił co noc szmatę w dupę, rozumiesz?
Nic ci kurwo nie życzę, bo i tak nic nie osiągniesz w życiu, śmieciu.
Jebać tych, co nie wierzyli.
Czyli jebać twoją matkę i babcię, twoje ciocie, twoją siostrę, Disej papieża.
Dziękuję wszystkim. JD!
JD?
JD! Autentycznie jest impreza na tym. To jest taka impreza, że każdy siedzi na krześle.
Ja pierdolę, ale zabawa!
Jakby puścili techno, na techno wszyscy tańczyli, nawet my. Uje to moc ponad pany całą noc.
Szczerze, ja wam w kurwę zazdroszczę, że wy możecie mnie oglądać, nie? Że wy żyjecie w tym samym czasie co ja. Wyobraźcie sobie, żeby twój stary się w starą spuścił 10 lat później. Nie zobaczyłbyś na żywo mojego prime'u.
Wszyscy skaczą mi drą pizdę, w moim mieście się kręci biznes.
<laughs>
Pogo! Pogo! Pogo!
Czukasz, ty masz dobrą pozycję, jesteś trochę cringe'owy, ale to każdy jest cringe'owy.
Podobało się? Dziękuję bardzo, starałem się.
No.
No. <laughs> Ja też was kocham, widzowie.
Tak tego nikt kurwa nie oglądał, więc wypierdalać. Jesteście chujowi, nikt was nie ogląda.
Faktycznie. Chuj w nas.
Ja stąd idę.
Oho.
Co jest?
Puszcza... Pawiany, Miłość w warszawskim zoo. Przepiękny film.